Tak, bo kurde. I marzy o wieczny problem. Polska właśnie ma szansę na bycie mocarstwem, ale ma pewne problemy swoje. W tej rozgrywce to zaważyło. I tak się trzyma. Z Rumunami, ty. <laughs> Znaleźli sobie silnych sojuszników. No to dlatego cię tak cisnęli. Wszystko ci tam ukradli.
No tak.
Yy, czekaj, jak to było?
Ich jest osiem państw łącznie.
Osiem państw, no. I w tym Rumunia głównie. A wiesz co to jest y, czeski pad?
Mhm.
Jak Rumun próbuje <laughs> okraść Turkę. O kurde, ale głośno.
哎呀，红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，这里翻身当家做主人，一呀一自由呀自由啊，这里翻身当做主人。
<laughs> Ale te memy to są naprawdę, ale psychodeliczne.
Ja nie tworzyłem ani jednej dywizji od początku.
Ani jednej, tylko po prostu zmieniłeś szablon obecnych, nie?
No i to później jeszcze bot zmienił na inny.
A no i bot jeszcze ci poukrył. Ciekawe. Która to tam za piętnaście minut będę leciał, bo trzeci. A to ty, Igor, to ty, Nigra, dobra. Dobra, no to już wiem, o co chodzi. No to zaraz, to ty jesteś tutaj na serwerze, który tutaj stworzył Polish Player? Jak to działa? Gdzie tu są ludzie? Lista członków, trochę brzydko się to nazywa. <laughs> A nie, no to mogę, można cię zaprosić. Myk, Elita. Bo coś to odpaliło, jakieś anime.
Naprawdę spoko grało.
O kur... Będę musiał kończyć za piętnaście minut. No dobra. Dzisiaj się naprawdę spoko grało, takie każdy na każdego. No fajnie, fajnie, takie zmiany sojuszy. Biedna Polska, kurde, zawsze. Ale biedne Niemcy, ja się pytam, wszyscy mówią o Polsce, a ja, ja się pytam, co z Niemcami? <laughs> To na to nie. No, Kondzio jest spokojny, czyli fajnie było, fajnie się grało. I znowu ja dostałem dupę, a ciebie nikt nie pokonał. No bo dzisiaj już cię, no Polska cię nie zajmie i alianci.
Alianci są przecież przeciwko Polsce.
No tak, przeciwko Polsce, ale no, gdybyśmy grali kolejne trzy godziny, to pewnie i ciebie, na ciebie by poszli po wyeliminowaniu Włoch i Polski. Chociaż Kondzio, no, ale Kondzio tutaj muszą spróbować drogą morską inwazji, bo Kondzio ma tutaj na pewno forty poziom dziesięć, kurde, tu, tu.
No, spokojnie siedzę.
Myślę, że porobił też obrony wybrzeża. No, os- Skąd ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć fabryk? Aha, bo ja zajmuję ten teren, mój dawny teren bogaty. No Niemcy znowu są Niemcami, no i o to chodzi. Póki nie będzie konferencji pokojowej, to jestem bogaty. U S A już nie da się zatrzymać. <laughs> A masz ściągnięte H O I trzy? Na kompie. Na kompie? Nie. Daj mi nick na D C, dodam. Masz H O I trzy na kompie? Bo jak tak, może byśmy trzecią część pograli na live. Też można, ja grałem... Aha, to, to, to mnie pytasz, tak? Myślałem, że, że tutaj y, y, Igora, tak? Znaczy jego pytasz i mnie w sumie, z tego co rozumiem. No ja nie mam pobrane, ale mam kupione, więc mogę pobrać w chwili, a to waży ile tam? pięćset mega, nie? To szybko się pobierze. Nawet śmiesznie w trójkę. Ale to jak będę sam też, bo Diego nie ma i gdybym miał go uczyć jeszcze trójki, o kurde, chyba wolę sobie rzucić, <laughs> rzucić się na... O, Igor Machoj.
No, na kolejnym live'ie zobaczymy, jak, jak, jak będzie Diego, nie? Bo jak będzie Diego, no to w Hoi cztery, a jak nie będzie, to w trójkę można, ale jaja. Dawno nie grałem w trójkę. Ja daję wszystko na automat i do przodu. <laughs> Czyli genialnie. I rozmawiam o historii, czyli o U F O na przykład, jak skonstruowała Trzecia Rzesza i takie tam rzeczy. Przypomniało mi się, jak Big napisał o widzeniu tunelowym. To nie, o to, to nie, to nie tak, bo tutaj widać, jakbym ja patrzył teraz na grę na przykład. Ja sobie patrzę na teraz na przykład na przeglądarkę, nie? Tylko że gra jest na pier- tylko pokazana, nie? <laughs> I to wyglądało tak, jakbym <laughs> tak jakbym chamsko coś robił, patrzył się, a nie widział, tak? Że mi wbili do Niemiec. A ja patrzyłem zupełnie zminimalizowane miałem grę, nie? Gość mu wbija do, do kraju, pół kraju nie ma, a ten patrzy i <laughs> tak o. O i draj. No tak, taki roleplay też jest spoko. Diego się, Diego jest najlepszy w roleplayu. On nie musi, on jak gra Rzeszą, to nie musi nic udawać. Zaraz Polska padnie. Jeszcze dziewięć minut ma U S A na podbicie Polski. O wiem. A na Gogu, czy można między launcherami grać? Kurde, bo to starsza gra jest, nie? Tam się w grze tak nie tworzy jak tutaj. No nie wiem, ogarnie się, ogarnie się na, na weekend, ogarnie się. Na weekend paradoksalnie ja nie mam czasu i, i, i nigdy nie gram. Na to jest taki minus, kurde. Ale w tygodniu, w tygodniu tak, zwykle mam czas. Nie codziennie też, ale, ale co drugi dzień. Można między launcherami, no to jest pytanie. Ale się zobaczy na spokojnie. To trzeba usiąść na spokojnie. Teraz widzę, że mam opóźnienia gdzieś dwadzieścia sekund, dwadzieścia pięć. Smutny to dzień, kiedy junty na świecie upadają. To ja miałem nawet coś do wzięcia, sześćdziesiąt punktów, ale już nie biorę. O, spoko, no możesz popatrzeć. Właśnie jestem ciekaw, czy, czy ten, ja, ja musiał pobrać, ale teraz nie będę mógł, w poniedziałek dopiero mógłbym pobrać i zobaczyć. Podobało Hoi, ale fajna, mi się podobała. Też głównie Hoi cztery, wiadomo, będę jechał ostro, ale no tak, tak, dla, tak czasami można te Hoi trzy też pograć. Czuję, że zostawią troszeczkę tej juncie jakiś tam rdzeń Rzeczpospolitej, Warszawę. Nie, ty chcesz Warszawę, co jest? No.
Kondzio, dziesięć złotych. Ble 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 ble.
<laughs> Dzięki, Kondziu, ja pierniczę, co tu się dzieje? No niesamowita sprawa. Ja, dzięki wielkie. Rekordzista rekordzistów. No rekordzista, bo jedyny, który, który, no, który przekazał, przekazuje donate. Ja pier... Ostatnio jak graliśmy w DayZ, no też byłeś, Kondzio, właśnie wczoraj, tak? Wczoraj. To wodka sodowka przelał cztery złote, więc to jest na drugim miejscu. A to, co widzicie, ten małpka, małpka zero jeden, te jeden złoty, to jestem ja, małpka zero jeden. Chciałem przetestować i żeby było widać, że coś w ogóle tak lata sobie przy, przylatuje, że tutaj coś jest. Ja co z tym odliczaniem? Coś się zbugowało. Sunę, bo to się coś zbugowało. To oni tam tak dzielą to U S A. pięćset sześćdziesiąt ósmy rozbiór Polski. Nawet w grze przykro, no to patrz. Ale się kłóci, kłóci czerwony skurde z niebieskim, no. No, sorry, bo ja mam tak to rozrzucone tutaj wszystko. Te... Muszę sobie zrobić tak, żebym czat widział po prostu na ekranie nawet w czasie gry. Tak to muszę tutaj wszystko patrzeć, latać. I zostaliśmy już tylko my we dwóch. Dzięki za mega spędzone trzy godziny. Dzięki, historia pozaszkolna. Ja pierniczę. Dzięki wielkie. <laughs> Konfederacja Szwajcarska, co? Git walczyłem jak le, padłem jak mucha. To słowa Bika. Ty co wy zrobiliście? A Włochy tam ma. To co? Już będziemy z- przerywać, nie?
Czekaj, czekaj. Czekaj chwilę jeszcze.
O, proszę. Ty, ktoś mnie atakuje. <laughs> Sanacyjna Rzeczpospolita Polska. Uzasadnia cel na mnie. Ej, a ja nie mam armii. Umówiliśmy się na ten, na pięści, a ten łokciami atak. Skąd ja to znam?
Mhm. Nie wiem.
Tutaj dla tych, tutaj ogólnie w re...
<laughs> Zwycięstwo.
To upadek Rzymu, no rzeczywiście. Jak? <laughs> Co za...
No desant.
Czołg! I to czołgiem się zdecydował.
Jeden czołg, czołg pokoju i jo.
Jeden czołg pokoju, tak. No ogólnie Diego mi ten, mi w realu złamał nos właśnie. Podczas sparingu bokserskiego zaatakował mnie łokciem, więc genialne. <laughs> Czy ja się nadziałem po prostu na jego łokcie. Rzeczpospolita Polska czterdzieści dni i mnie zaatakuje. Ty, a gdzie ona w ogóle jest? Co to jest? <laughs> W Gdańsku. <laughs> Ty, Gdańsk to jest Polska teraz. Ale się odwróciło. Ty, ale zobacz, jaki Bik jest uparty z charakteru. On Gdańska dalej nie oddał, nie? <laughs> Przeniósł się, całe państwo przeniósł do Gdańska, a nie oddał. No i jak z takim gościem, z takim gościem to nie wygrasz. To co, to przerywać, nie?
No, no, no.
O, bo to już tutaj myk. O, to dam tu. Co to mi się włączyło? Co to ma być, kuźwa? O, no. No, fajnie się dzisiaj grało, nie? Padł mi telefon znowu. Już olać sobie podładuję później. No, no to dobra, trzecia w nocy, no to ja będę leciał.
No.
Ty nie przegrałeś, ja też nie. No i to najważniejsze. Pokonaliśmy ich. Gdybyśmy mieli więcej czasu, to, to jeszcze poszlibyśmy na U S A, ale już nie było. No, no to dobra, no to na razie. Cześć.
Coś na D C do ciebie piszą, no.
To?
Na fani sztuki wojny.
No. A, Discord. No, zaprosiłem, zaprosiłem. Myślisz, że Diego powinien dostać elitę? Jesteś elitą na tym kanale. Widziałeś coś takiego? Ale jaja. No to dobra, to ja będę leciał, bo już muszę iść spać. No to na razie. Cześć.
No, elo, elo.
Elo, elo. To ona zrobiła światu, biedna Polska. Historia pozaszkolna. No to jeszcze raz dzięki za te mega trzy, trzy godziny właśnie, tak jak, tak jak pisał. Dużo było historii, trochę o grze, tak jak to właśnie ten kanał powinien wyglądać. No dzięki y, przede wszystkim Kondziowi, ponieważ bardzo go lubię. Bardzo go lubię, nie dlatego, że daje donaty duże, tylko jest, jest fa- fajnym człowiekiem, nie jest agresywny, yy, zawsze ma taki talent do rozwiązywania konfliktów międzyludzkich. No, ogólnie jest to przykład do, naślad- do naśladowania. <laughs> No dobra, no to dzięki Big, dzięki, dzięki Historia Pozaszkolna. No widzimy się i Kondzio. A tańce w hoju to jest właśnie problem. To jest pytanie właśnie zawsze trudne. No będzie za trzy, dwa, jeden, jeden, dwa, trzy. Ja mam teraz zmiany pierwsze. To będzie w poniedziałek po południu, ale o której godzinie to niestety nie wiem jeszcze, bo, bo dwa razy w tygodniu chodzę na, na trening. No i to jest problem. O, na kucyki pony. Następnym razem, ale następnym razem może na może w, w Hoi trzy, ale to jeśli nie będzie Diego. No i jeśli nie będzie Bika, bo będzie trochę poszkodowany, jak nie ma Hoi trzy. A, zobaczymy. Zobaczymy w poniedziałek. A nie, siądziemy, trzeba usiąść na spokojnie. No, pożyjemy, zobaczymy. No to trzymajcie się, to na razie, już naprawdę będę leciał. No to na razie, cześć. Elo, elo.